Policjant usłyszał, wyszedłem na przepustkę i zrobiłem coś złego, przegląd, szatan mi kazał. Powieś się, będzie spokój. Wołali krewni ofiar Artura K. Tatulek, mamulek, za chwilę start, nagrywa z parku Zimne Doły w okolicach Warszawy na domowy numer telefonu rodziców. Jest południe ósmego września dwa tysiące osiemnastego rok. czterdziestoletni Artur K. Uczestniczy w biegach wokół stolicy. Organizatorzy nie wiedzą, że to więzień na przepustce. Do zakładu karnego ma wrócić o godzina osiemnaście. Rano był u rodziców. Przebrał się w dresy, przytulił psa. Wziął, jak co miesiąc, trzysta dwadzieścia złotych kieszonkowego. Część tych pieniędzy musi przekazać na alimenty dla syna. Śpieszył się do swojej kobiety, Moniki, za dwa tygodnie mieli wziąć ślub. W czerwcu napisała es em es a do koleżanki, jestem w szoku, zapytał mnie wprost, czy zostanę jego żoną. Nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę mojego przystojniaka. Kochany jest. ósmego września przed południem spędzają dwie godziny w jej kawalerce przy ulicy Nowowiejskiej. Potem on wybiega na rajd, ona zabiera się do gotowania obiadu, który zjedzą z jej trzyletnim synkiem Oskarem. W czasie biegu Artur K. Dostaje od niej es em es a, mam dosyć tego bachora. Nie odpowiada, ponownie jest w jej mieszkaniu o godzina piętnaście. O szesnaście trzydzieści pod kamienicę przy Nowowiejskiej podjeżdża Piotr X. Ojciec Oskara, były mąż Moniki. Ma zabrać syna na weekend. Puka do drzwi. Nikt nie otwiera. Później Artur K. Zezna, widziałem go przez wizjer, byłem cicho, żeby mnie nie usłyszał. Mężczyzna wraca na przystanek tramwajowy, skąd może obserwować wychodzących z bramy. Gdy widzi Artura K. Nie podchodzi do niego, boi się go, choć nie są skonfliktowani. K. Może wystraszyć samym wyglądem. Ma prawie dwa metry wzrostu, okej. sto dwadzieścia kilogramów i mnóstwo tatuaży. Ledwo K. Znika na horyzoncie, Piotr X. Biegnie do kamienicy, w której mieszka jego syn. Drzwi są zamknięte, nikt nie reaguje na dzwonek. X. Telefonuje do matki Moniki, która jedzie do córki z Małkini. Kilka godzin później oboje dobijają się do drzwi. Bezskutecznie. Dozorca sprowadza ślusarza. Kiedy wchodzą do mieszkania, jest już głęboka noc. Na podłodze leżą martwi Monika i jej syn. Wyszedłem z więzienia na przepustkę i zrobiłem coś złego po wyjściu z kamienicy przy Nowowiejskiej Artur K. Idzie na pizzę, potem wałęsa się po dworcu centralnym. Stamtąd udaje się piechotą nad Wisłę. Jest już godzina dwadzieścia. Na moście Poniatowskiego rozbiera telefon, aby połamać kartę SIM i wrzucić do Wisły. W rzece lądują też klucze od mieszkania Moniki.
Następnie wsiada do autobusu jadącego w kierunku stadionu Legii. Kilka godzin spaceruje w pobliskim parku. O godzina jeden w nocy dociera na komendę policji przy ulicy Wilczej. Dyżurny policjant patrzy na ogromnego mężczyznę w białej koszulce Realu Madryt. Na nadgarstkach błyszczą fioletowe, silikonowe opaski z napisami: Bóg jest dobry, Pan jest moim pasterzem. Interesant mówi spokojnie, wyszedłem z więzienia na przepustkę i zrobiłem coś złego. W zakładzie karnym jestem szykanowany przez strażników, to kumulowało we mnie agresję, którą uwolniłem dziś z siebie w mieszkaniu narzeczonej. Ona ma trzyletniego syna i wcześniej, to znaczy rano, pisała do mnie es em esy, że ma dosyć tego bachora, odda go do przytułku. Myślę, że nie dorosła do roli matki. Wkurzyłem się, że tak mówi o dziecku, ale potem jakoś ją uspokoiłem. Poszedłem do łazienki wziąć prysznic. Przerywa. Nie powie więcej, póki nie stanie przed prokuratorem. Tę noc Artur K. spędza w aresztanckiej celi, skąd pisze do rodziców, którzy jeszcze nie wiedzą, co się stało, jednak szatan znów mnie opętał. Nie jestem pewien, czy nie stała się jakaś katastrofa. On będzie cały czas atakował, będzie dążył do najgorszego, on mi non-stop ubliża, ostatnio szarpał mnie za bluzę, mści się za to, że głoszę Ewangelię i że przestałem grypsować. Z wielkim szacunkiem kochający brat i syn. W imieniu Pana Jezusa. Zeznania nazajutrz Artur K. Zeznaje do protokołu. Po skończeniu biegów miałem zjeść z Moniką obiad, więc po kąpieli idę do kuchni. Patrzę, Oskar leży na podłodze, rączki i główka sine, w buzi ma ścierkę. Nie słyszę tętna. Coś we mnie pękło. Złapałem ją za szyję. Chciałem zrobić to samo, co zrobiła dziecku, dlatego wepchnąłem jej do gardła ręcznik. Dwa tygodnie później Artura K. Przesłuchuje prokurator. W pewnej chwili podejrzany przyznaje się, że udusił również dziecko. Ale nie zgadza się na wizję lokalną. Pada pytanie, dlaczego to zrobił. Tego dnia, wyjaśnia, byłem strasznie słaby duchem. Coś mi mówiło w głowie, zabij. Mówiło dzień i noc. Po kąpieli podszedłem do lustra i znów usłyszałem, zabij. To był męski głos, głos szatana. Relacje z Moniką źle wpływały na moje relacje z Jezusem, z którym cały czas rozmawiam. Nie chciała słuchać, gdy głosiłem jej Ewangelię. Przeklinała. Z tego powodu przychodził do mnie szatan. Jakiś miesiąc przed zajściem przepierałem bieliznę w kącie celi. Odwracam się i widzę siedzącą na łóżku Monikę. Od razu zorientowałem się, że te omamy to znak od mojego przeciwnika, on chciał, abym to zrobił. Prokurator, on, znaczy, kto? No, diabeł, pan tego świata, antychryst.
Kiedy przesłuchanie się kończy, Artur K. wysyła do prokuratora list. Moje życie zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni, kiedy przyszedł do mnie Jezus. Cytuję z pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian. Dzięki wiedzy i proroctwom dotykamy tylko cząstki rzeczywistości. Ale gdy zobaczymy ją w pełni, wtedy to, co cząstkowe, nie będzie już potrzebne. W kolejnym liście K. Przekonuje prokuratora, jak wspaniały jest Bóg, Ojciec Jezusa Chrystusa, naszego Pana, będący źródłem miłości i zachęty. To On w każdej trudnej sytuacji dodaje nam otuchy, abyśmy i my mogli dodawać otuchy tym, którzy znajdują się w trudnym położeniu. Im więcej cierpimy dla Chrystusa, tym większego doznajemy od Niego pokrzepienia. Dalej pisze, że już po śmierci swojej pierwszej ofiary, Renaty, zobaczył ją w szatańskiej postaci. Stała w oknie, choć nie miała nóg. W pewnej chwili odwróciła się i pofrunęła za więzienny mur. Również dzień przed zabójstwem Moniki i Oskara miał halucynacje. Widział, że robi Monice i jej synowi krzywdę. Ja byłem wykonawcą tego fizycznie, bo psychicznie i umysłowo to nie. Bycie człowiekiem nawróconym to jest cały czas walka w głowie dobra ze złem. W więzieniu prosiłem o egzorcystę. Nie chciałem rozmowy z więziennym psychologiem. Listy do rodziców i dziewczynka. Wysyła z aresztu dużo listów. Również do rodziców. Dzień dobry kochana mamo i tatusiu, pozdrawiam was i błogosławię z całej mocy od naszego Pana i Zbawiciela Jezusa. Nie ma w życiu przypadków, zbiegów okoliczności. Nad wszystkim trzyma rękę Bóg. Alleluja. Czuję wielką miłość Bożą. Jako dodatek przepisuję obszerne fragmenty Biblii. Listy od aresztanta dostają też jego dziewczyny. Cześć Izulku. Nie będę pisał o tym, powiem tylko tyle, że fizycznie dobrze, umysłowo gorzej. Mam wrażenie, że to jakiś film. Ale nie, to Boży plan. Nic się nie dzieje bez przyczyny. Bóg nigdy nie poprowadzi złą ścieżką. Izulku, co u ciebie? Jak się czujesz? Pamiętam twoje mięciutkie łapki. Nie pisz na luzie, bo te listy idą przez cenzurę, a nie chcę, aby wiedzieli o naszych sprawach. Brakuje mi rozmów z tobą, przebywania w twoim towarzystwie. Powiem ci, że bardzo mnie cieszy, że jesteś. Nie jest tajemnicą, że byliśmy razem i powiem szczerze, bardzo mile wspominam ten czas. Ja tu ćwiczę. Telewizor mam w celi, kablówkę około trzydzieści programów. Czekam na listy od ciebie. Całusy. Niech Bóg ma cię w swojej opiece, pamiętaj o tym, nic nie dzieje się bez przyczyny. Izulka pomalutku kończę, na rysunku uśmiechnięta buźka.
Wrzucił do wanny i udusił, był wtedy na jednej z dziewięćdziesiąt dziewięć przepustek, jakie otrzymał w ostatnich latach odsiadywania kary za uduszenie poprzedniej partnerki, maturzystki Renaty. Przesłuchiwany w dwa tysiące czwartym rok. Po wykryciu tego zabójstwa tak przedstawiał okoliczności zamordowania dziewczyny. Znali się zaledwie dwa miesiące, była miłość, ale on podejrzewał Renatę, że go zdradza. Tamtego wieczoru zapytał, czy jest coś, o czym on nie wie. Bardzo chcesz znać prawdę, upewniała się. Kiedy przytaknął, usłyszał straszne wyznanie, ona pracuje w agencji towarzyskiej. Nie mógł się z tym pogodzić, chodził po pokoju i krzyczał, dlaczego? Bo mam długi, wyjaśniła z zimną krwią. Powiedział, że kończy ten związek. Powinien był w tym momencie wyjść, ale ogarnęła go wściekłość. Wrzucił Renatę do wanny i, podtapiając, udusił. W czasie śledztwa sprawdzono, maturzystka nie pracowała w żadnej agencji. To była skromna nastolatka, chciała studiować psychologię. Zakochała się w K. Nie znając jego kryminalnej przeszłości, a należał wtedy do jednej z najbardziej brutalnych mafii, kierowanej przez Janusza G. Grafa. Przestępcza grupa miała na koncie wymuszenia rozbójnicze, porwania dla okupu, handel narkotykami. Kiedy się poznali, Artur K. pracował jako ochroniarz w dyskotece. Renata zamartwiała się, że ktoś zrobi mu tam krzywdę. Pierwszy wyrok za zabójstwo minus dwadzieścia pięć lat. Sąd apelacyjny zmniejszył karę do piętnastu lat więzienia, uznając, że przestępstwo zostało popełnione w stanie silnego wzburzenia. K. Za kratkami za kratkami K. Nie był takim bogobojnym więźniem, na jakiego się pozował podczas procesu o zabójstwo Oskara i jego matki. W kartotece skazanego widnieją liczne wnioski o wymierzenie mu kary dyscyplinarnej, a także okresowe umieszczenie w celi dla niebezpiecznych. Stwierdzono, że zażywał przemycane do celi narkotyki. Z opinii wychowawcy, dobrze dostosowuje się do warunków izolacji. Różnymi sposobami utrzymuje kontakt z przebywającymi na wolności znajomymi ze świata przestępczego. W dwa tysiące piętnastym rok przestał grypsować, deklarując na piśmie rezygnację z przynależności do nieformalnych struktur podkultury przestępczej. Wstąpił do kościoła zielonoświątkowców. Jako głoszący tę religię wśród współwięźniów w zakładzie karnym miał przezwisko pastor, mógł liczyć na względy więziennego wychowawcy. Zwłaszcza w udzieleniu przepustek.
Na wiarę zielonoświątkowców nawrócili się też rodzice Artura K. Jego matka zeznała w śledztwie, syn powiedział nam przez telefon, że rozmawia z Bogiem jak z człowiekiem, głosi Ewangelię. Pisał o tym w listach. Kobieta odczytała fragment korespondencji, miałem wizję, dzień przed zrzeczeniem się grypsowania. Piękna, wielka jasność, boskość. I po prawicy Pan Jezus w białych szatach. Wiedziałem, że to znak, to już ten czas. W raportach funkcjonariuszy służby więziennej o sprawowaniu nawróconego K. Pojawiają się same pochwały i związane z tym nagrody. Więzień pomaga wydawać posiłki, konserwuje urządzenia potokiem ślusarza. Stwierdza się pozytywny element resocjalizacyjny, co oznacza umieszczenie skazanego w zakładzie półotwartym i prawo do całodniowych przepustek. Poznanie Moniki podczas okresowego przebywania na wolności w maju dwa tysiące osiemnastego rok. Artur K. Poznał trzydziestoczteroletnią Monikę, rozwódkę z małym dzieckiem. Kobieta zakochała się już na pierwszej randce, o czym natychmiast powiadomiła koleżanki. Ale nie zdradziła, że K. Odsiaduje wyrok za zabójstwo. Z nikim nie chciała na ten temat rozmawiać, nawet z rodzicami skazanego. Tak dalece wypierała ten fakt ze świadomości, że kiedy wpisał ją na listę osób, które mogą go odwiedzać w więzieniu, ani razu nie przyszła na widzenie. Ojciec Artura K. Twierdził w śledztwie, że Monika wiedziała o Arturze wszystko. To jej nie przeszkadzało. Prosiła tylko, aby nie mówić jej mamie. Była szczęśliwa, kiedy zakład karny wystąpił do sądu o wcześniejsze przedterminowe zwolnienie narzeczonego z odbywania kary. Na dwudziestego drugiego września zaplanowali ślub. Obiecałem pokryć koszty uroczystości, zeznał ojciec Artura K. Syn miał już podpisaną przepustkę. Jedyne, co mnie martwiło, to stosunek przyszłej synowej do swego dziecka. Źle się o nim wyrażała. Nigdy nie byłem świadkiem agresywnych zachowań Moniki wobec naszego Oskara, twierdził Piotr X. Moja była żona miała trudny charakter i przez to się rozwiedliśmy, ale zawsze starała się, żeby synek miał wszystko. Kiedy pracowała jako ekspedientka i trzeba było zawieźć dziecko do żłobka, nigdy nie trzymała tam syna dłużej, niż musiała. Nawet wówczas, gdy w szale rzucała we mnie garnkami, demolowała mieszkanie, uciekając potem do matki, pamiętała, aby zabrać Oskara. Rozstali się w styczniu dwa tysiące szesnastego rok. Sąd orzekł rozwód z winy żony. Pół roku później prosiła X, by się zeszli, ale on nie zdecydował się na powrót do mieszkania, które jej zostawił. Mściła się za to, uniemożliwiając mu kontakt z dzieckiem. Zdarzało się, że w czasie awantury wykrzykiwała, zaszłam w ciążę i teraz będę musiała patrzeć na twoją mordę przez całe życie. Oskar był bardzo podobny do ojca.
Piotr X. Nie wiedział o kryminalnej przeszłości partnera byłej żony. Na pewno bym protestował przeciwko kontaktom kryminalisty z moim dzieckiem, zeznał w sądzie. Pod tym względem Monice nie ufałem. Jej imponowało szemrane, gangsterskie towarzystwo. W czasie awantur straszyła mnie, że dostanę W P od kumpli Artura. Czerwony szatan. Kiedy w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego rok konwojenci prowadzili Artura K. na salę rozpraw Warszawskiego Sądu Okręgowego, na korytarzu złorzeczyli mu bliscy jego ofiar. Odpowiadał im z uśmiechem, z Bogiem, niech Bóg was prowadzi. Wygląd oskarżonego, czerwona bluza opinająca muskularne ciało, długa, siwa broda, sprawia, że dziennikarze określają K jako czerwonego szatana. Artur K. ma status więźnia niebezpiecznego. W areszcie przebywa w jednoosobowej celi pod okiem kamer, na ławie oskarżonych ma kajdanki na nogach i rękach. Pilnuje go czterech policjantów pod bronią. Bez zająknienia przyznaje się do popełnienia morderstw. Ale zaraz dodaje, że zrobił to na rozkaz szatana. I dlatego nie będzie o samym zdarzeniu zbyt wiele opowiadać. To dla mnie zbyt ciężkie przeżycie, tłumaczy, nie byłem sobą. Powtarza, co już mówił w śledztwie, trzy tygodnie przed tragedią miał wizję, że zabija Monikę. Pamiętam, że wtedy czułem się lepiej, byłem spokojniejszy. Codziennie słyszy głosy. Dziś rano przed rozprawą też je słyszałem. To jest walka dobra ze złem. Naprawdę cieszę się, że mam zakładane kajdanki. Ja jestem niebezpieczny. Biegli psychiatrzy stwierdzili, że Artur K. w momencie zabójstwa nie miał zniesionej ani ograniczonej zdolności rozpoznania znaczenia popełnionego czynu i kierowania swoim postępowaniem. Był w pełni poczytalny, świadomy znaczenia swoich czynów. Jest zdrowy psychicznie, nie doznawał żadnych omamów. Właśnie to, że sam się tak zdiagnozował, świadczy o udawaniu. Gdyby naprawdę miał halucynacje, nie nazywałby ich terminami medycznymi. Artur K. ma zaburzenia osobowości tego rodzaju, że potrafi manipulować innymi. I tak przygotować linię obrony, aby była wiarygodna. Ponieważ zabójstwo Moniki jest podobne do sposobu pozbawienia życia Renaty, istnieje ryzyko, że zbrodnia może się powtórzyć. Biegli zauważyli u oskarżonego wyraźny brak poczucia winy i empatii, skłonności do kreacji aktorskiej. W opinii napisali, osobowość badanego nie wykazuje cech typowych dla psychoz. Wypowiadane przez niego treści tłumaczące postępowanie nie wpisują się w żaden ze znanych zespołów psychopatologicznych, w szczególności nie odpowiadają omamom, urojeniom. Oskarżony nazywa popełnione czyny nienormalnymi i niezrozumiałymi. Nie były to działania motywowane psychotycznie, wtedy byłyby dla niego zrozumiałe w psychotycznej rzeczywistości. Wyklucza to motyw urojeniowy.
Jeśli nawet obecnie Artur K. wierzy, że szatan kazał mu zabić, to zdaniem biegłych takie odczucie powstało już po zdarzeniu jako rodzaj samousprawiedliwienia. K. Jest zdrowy psychicznie, poczytalny. Dlaczego zabił? Nie wiadomo. Na pytanie adwokata, czy biegli biorą pod uwagę psychozę religijną, psychiatra odpowiedział, że takie stwierdzenie nie istnieje jako jednostka chorobowa. Sąd nie dopuścił nowej opinii biegłych, o co wnosili obrońcy oskarżonego, sugerując, że K. może cierpieć na chorobę psychiczną, której objawy występują incydentalnie. Wyrok Artur K. Wygłosił oświadczenie, psychiatrzy stwierdzili, że brak mi empatii. Tymczasem moje zachowanie w zakładzie karnym było określane jako wzorowe. Czy ja zmanipulowałem cały system więziennictwa? Nie ma w naszym systemie prawnym kary śmierci i bezwzględnego dożywotniego pozbawienia wolności. Uważamy, że każdy powinien dostać drugą szansę, powiedział na koniec procesu prokurator. Artur K. Już ją dostał. I nie wykorzystał. Dlatego jedyną właściwą dla niego karą jest dożywotnie pozbawienie wolności z możliwością ubiegania się o warunkowe zwolnienie dopiero po czterdziestu latach. Oskarżyciel publiczny przekonywał sąd, że nawet gdyby K. nie przyznał się do popełnienia zbrodni, dla wyroku nie miałoby to znaczenia. Mamy zeznania świadków, logowanie się jego telefonu. Zabezpieczyliśmy materiał D N A oskarżonego na szyi i pod wargą zamordowanego dziecka. Zabójstwo Renaty sprzed piętnastu lat było kopią ostatniego morderstwa. Artur K. Potrafił w ten sam sposób pozbawić życia, wtedy jeszcze bez podszeptów szatana. Oskarżycielka posiłkowa, domagając się nawiązki w łącznej wysokości trzysta tysięcy złotych na rzecz matki, rodzeństwa Moniki oraz ojca Oskara, stwierdziła, że Artur K. działał z premedytacją. Żałuję, że nie ma kary śmierci, dodała. Oskarżony w ostatnim słowie, zgadzam się z opinią psychiatrów, że nie jestem chory psychicznie. Ja jestem zdrów. To jest kwestia mojej poczytalności w chwili czynu. Byłbym skończonym idiotą, gdybym z własnej woli zabił, mając już tylko kilka dni do odsiadki. Nie byłem świadomy tego, co robiłem. Słyszałem, słyszę i będę słyszał głosy szatana. To nie jest bajka, którą sobie wymyśliłem. Takie sytuacje zdarzają się od dwa tysiące czternastego rok, gdy nawróciłem się, przyjąłem Pana Jezusa. Dziś moje ciało jest w więzieniu, ale ja jestem wolny duchowo, oczyszczony, Bóg mi wybaczył. Sam będę wnioskował o najwyższy wymiar kary. Takich jak ja trzeba izolować. Nie poznaję siebie.
To Bóg kazał ci tak zrobić, krzyknęła siostra Moniki, która przychodziła na rozprawy z dużym zdjęciem Oskara. Już go korci, żeby komuś ręce na szyi zacisnąć, powieś się, będzie spokój, wołali bliscy Renaty. Oni również mieli ze sobą zdjęcie zamordowanej. Artur K. Został skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności. Pierwszy wniosek o przedterminowe wyjście z więzienia będzie mógł złożyć ósmego września dwa tysiące pięćdziesiątego ósmego rok. To najwyższa możliwa kara w polskim wymiarze sprawiedliwości. Dodatkowo sąd nakazał wypłacenie odszkodowania dla matki, siostry, brata Moniki oraz ojca zabitego Oskara, w sumie trzysta tysięcy złotych. Wyrok się uprawomocnił. Charakter tej sprawy, okrutne i drastyczne okoliczności tego zabójstwa mówią nam jedno, mamy do czynienia z bardzo złym człowiekiem, który nie powinien już nigdy zaznać chwili wolności, powiedział przewodniczący składu złożonego z pięciorga sędziów Sądu Apelacyjnego w Warszawie. Kasacja do Sądu Najwyższego została odrzucona. Wydanie aż dziewięćdziesiąt dziewięć przepustek Arturowi K. Spowodowało wszczęcie postępowań dyscyplinarnych wobec funkcjonariuszy decydujących o pobycie skazanego poza zakładem karnym. Dwie osoby ukarano naganami, dwóm kolejnym wymierzono kary dyscyplinarne opisane jako ostrzeżenia o niepełnej przydatności na zajmowanym stanowisku służbowym. Autorka Helena Kowalik.